Czy wiesz, że twoje prababcie wierzyły, że w każdym domu mieszka duch? I że jeśli go obrazisz, może zemścić się w najmniej oczekiwany sposób? Poznaj tajemniczych strażników słowiańskich domów, Domowika i Kikimorę. Czy byli przyjaciółmi? Czy może ukrytym zagrożeniem? Ale zanim zaczniemy, nie zapomnij zostawić lajka, jeśli fascynuje Cię historia Słowian i subskrybować kanał, by nie przegapić kolejnych niesamowitych odkryć. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć jeszcze bardziej ambitne treści. Domowik nie był żadnym potworem z opowieści na dobranoc. To był duch, duch przodka, opiekun, a czasem surowy strażnik domowego ładu. Dla dawnych Słowian dom nie kończył się na ścianach. Był przestrzenią duchową, a domowik był jego panem zza zasłony rzeczywistości. Z wyglądu wyobrażano go sobie najczęściej jako niskiego, siwego staruszka o długiej brodzie, czasem pokrytego futrem, z sierścią zwierzęcą, często przypominającego domowego kota, psa albo nawet małego niedźwiedzia. Był niewielki, ale miał wielką moc. Domowik miał jedno główne zadanie – pilnować domowego porządku. Ale nie chodzi tu tylko o czystość fizyczną. Porządek oznaczał zgodę w rodzinie, pracowitość, szacunek do domu i rytuałów. Jeśli domownicy zachowywali się właściwie, domowik błogosławił gospodarstwo. Plony były lepsze, bydło zdrowe, a mleko nigdy się nie zsiadało za wcześnie. Ale gdy ktoś łamał zasady, wtedy zaczynały się kłopoty. Domowik potrafił przestawiać przedmioty, ciągnąć ludzi za włosy we śnie, skrzypieć deskami lub po prostu odejść. A opuszczony dom stawał się nieszczęśliwy. Najbardziej znanym zwyczajem było zostawianie mu resztek jedzenia, szczególnie chleba i mleka. To nie był zwykły gest. To była ofiara, sposób na okazanie szacunku i utrzymanie dobrej relacji. Czasem wierzono, że domowik dziedziczy się w rodzinie, że jest duchem przodka, który nie odszedł, tylko pozostał, by chronić to, co zbudował za życia. Ale żeby się nie obraził, trzeba było pamiętać o ważnych regułach. Na przykład przed wprowadzeniem się do nowego domu należało domowika zaprosić. A kiedy gospodarze umierali, trzeba było się z nim pożegnać. Jeśli domowik był opiekunem, to kikimora była ostrzeżeniem. Przestrzenią domową rządziły bowiem nie tylko dobre duchy. Tam, gdzie brakowało harmonii, rodził się chaos, a jego ucieleśnieniem była właśnie ona. Kikimora to słowiański demon kobiecy, związany z domem, ale nie taki, którego chciałbyś mieć za współlokatorkę. Najczęściej pojawiała się w domach, gdzie coś było nie tak, nieporządek, niezgoda w rodzinie, zaniechanie rytuałów lub wina kobiety. Wyobrażano ją sobie jako szkaradną staruchę, chudą, z długim nosem, często w łachmanach.
Zdarzało się jednak, że przybierała postać pięknej kobiety, zwłaszcza w opowieściach, gdzie miała zwodzić i kusić. Ale niezależnie od wyglądu, jej obecność zawsze zwiastowała kłopoty. Jakie? Koszmary senne, szeptanie do ucha nocą, przygniatanie podczas snu, dziwne dźwięki spod pieca lub z komina. Mówiono, że siadała na piersiach śpiącego człowieka i wysysała z niego siły. Jeśli dziecko długo płakało bez powodu, mówiono, to Kikimora się nim zajęła. Często wiązano ją z kobietami, które zmarły nagle lub tragicznie, na przykład w połogu lub bez chrztu. Ich duch nie zaznał spokoju i wracał do świata żywych w postaci kikimory. Dlatego dawniej tak ważne było odprawienie odpowiednich obrzędów pogrzebowych, żeby nie zostawić za sobą czegoś niezałatwionego. Ale czy można było się przed nią ochronić? Tak. Rytuały ochronne, takie jak zawieszanie miotełki z ziół za piecem, symboliczne znaki na drzwiach czy modlitwy do duchów przodków, miały moc odstraszania złych sił. Najważniejsze jednak było życie w zgodzie, z innymi i z własnym sumieniem. W świecie dawnych Słowian dom nie był tylko zbiorem ścian i dachu. To była przestrzeń święta, coś pomiędzy światem żywych a zaświatami. I właśnie dlatego tak wiele uwagi poświęcano ochronie domostwa przed siłami nieczystymi. Jedną z podstawowych metod ochrony były rytuały przejścia. Kiedy wprowadzano się do nowego domu, rzucano do środka garść zboża, a często także zakopywano pod progiem kawałek chleba lub monetę, na pomyślność i ochronę. Ale gdy dom zaczynał trzeszczeć nocą, a sen stawał się niespokojny, sięgano po mocniejsze środki. W świecie dawnych Słowian dom nie był tylko zbiorem ścian i dachu. To była przestrzeń święta, coś pomiędzy światem żywych a zaświatami. I właśnie dlatego tak wiele uwagi poświęcano ochronie domostwa przed siłami nieczystymi. Jedną z podstawowych metod ochrony były rytuały przejścia. Kiedy wprowadzano się do nowego domu, rzucano do środka garść zboża, a często także zakopywano pod progiem kawałek chleba lub monetę, na pomyślność i ochronę. Ale gdy dom zaczynał trzeszczeć nocą, a sen stawał się niespokojny, sięgano po mocniejsze środki. Dziś brzmi to jak bajka, a może jak echo czegoś, co nasi przodkowie naprawdę czuli. W kolejnym odcinku opowiem Ci o demonach lasów i jezior, które czyhają w mroku. Jeśli chcesz dalej wędrować ze mną przez labirynt przeszłości, zostaw suba, łapkę i napisz w komentarzu, czy znałeś wcześniej Domowika albo Kikimorę. Każda subskrypcja to dla mnie znak, że warto robić to dalej.